Masz poprawić wszystkie jedynki. Za 2 dni jedziemy na korepetycję. Krystynka?
Janusz?
Ciekawe, czy pamięta, jak żeśmy się w sobie podkochiwali w szkole.
Trzeba by podskoczyć do schroniska dla zwierząt.
Wow, mężczyzna idealny.
Kurwa, jakoś tak dziwnie w brzuchu czuję. Jakby na sraczkę, ale inaczej. Jakby mnie tam jakie motyle latały. Chcę mieć więcej subów niż mój sąsiad. Daj no suba.
Muszę dzisiaj ładnie wyglądać, bo dzisiaj Januszek przyjeżdża z tym tumanem.
Ech. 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 Dzisiaj jadę z tym tumanem do Krystynki. Trzeba się deczko podszykować. Piotr, weź mi przytnij te włosy pod pachami, bo ja to nic nie widzę.
Nie no, tato, brzydzę się, naprawdę.
Jak byłeś mały i ci dupę podcierałem, to też się brzydziłem. Jesteś mi coś winien. Piotr, pospiesz się, bo się na korepetycję spóźnimy.
Tak bardzo się cieszę, że was widzę.
No my też. Piotr, idź tam sobie przypomnij tabliczkę mnożenia. No, idź, idź.
Napijesz się wody?
Do wody to ryby srają. Daj no jakiegoś soku.
<laughs> Rozbrajasz mnie, Janusz. <laughs> Piotr, 0 to jest mniej niż 12.
Serio?
Serio. Wiesz co? Już. Policz teraz okna w domku, który przed chwilą narysowałeś, dobrze? Okna, pamiętaj. Ja zapytam się twojego taty coś i zaraz do ciebie wracam, zanim policzysz.
Ciekawe, skąd ma pieniążki na taki ładny żyrandol.
Wiesz, Janusz, mam prośbę do ciebie. Czy mógłbyś mi tak przysunąć trochę tą kanapę tutaj w tą stronę, bo ja nie mam siły.
Nie ma problemu, Krystynko.
O, dziękuję ci bardzo, idealnie. To ja wracam do Piotera.
Siądź se chwilę, pogadamy. Piotr niech se powtórzy, to mu się lepiej utrwali.
No w sumie.
Janusz, a gdzie ty w ogóle pracujesz?
Ja to w budowlance robię.
W sensie jesteś pracownikiem fizycznym?
Krystynka, ja to za mądry jestem, żeby fizycznie pracować. Fakt, przez pierwszy miesiąc pracowałem jako robotnik, budowaliśmy jakiś wieżowiec w Warszawie i ja się tak patrzę i myślę sobie, że od 30 piętra wzwyż to już krzywo murują, nie?
No?
No i zrobiłem rysunek techniczny, pokazuję inwestorowi, a on mówi tak: Janusz, dokończ, bo krzywo wieżę zrobimy w stolicy i będzie wstyd na całą Europę. No i z jednej strony zategesowałem, z drugiej odtegesowałem, mocną zaprawę zrobiłem, żeby to się wszystko trzymało i stoi prosty, jakby kto go po ekierce narysował.
To ty musisz mieć naprawdę wzięcie w tej robocie.
No nie będę ukrywał, że terminy mam napięte jak baranie jaja. No i wtedy podpierdzieliłem tą mędę sąsiada do skarbówki. <laughs>
<laughs> Ale ty jesteś wariat, Janusz. <laughs> No nie mogę. Skończyłeś już zadanie, tak? No to do zobaczenia.
No, dziękujemy. No, na razie. Idź, Piotr, idź, dawaj, dawaj.
Tato, uważam, że grubo przesadzasz.
Co przesadzam? Przecież to są wygłupy. A poza tym to powinieneś mi podziękować, bo na żywo możesz zobaczyć, jak się do kobiet zagaduje. Tylko nie mów nic matce. Piotr, pewnie jesteś głodny. Chcesz kebaba?
Dobra.
Chodź, synku, kupię ci coś jeszcze.
Ale mam słabość do tego Janusza.
O kurwa, samochód sąsiada. Chodźcie, ptaszki, podziubiecie sobie chlebek tymi ostrymi dzióbkami. <laughs> Możecie od razu się załatwić. Kurwa, nawet już przestaje mnie bawić dokuczanie tej mędzie sąsiadowi. Nie mogę przestać myśleć o tej Krystynce. O, akurat napisała. Cześć Januszku, nudzi mi się, co porabiasz ciekawego. Panie Boże, czemuś mnie stworzył takiego przystojnego, że nie mogę się od kobiet ogonić? Jak ci się nudzi, to pluj łap i po dupie się drap. <laughs> I cyk ropa od szwagra po 3,50 za litr. <laughs> Jednak dobrze, że jeździ na PKS-ie, to się oszczędzi trochę. <laughs>
Janusz, słyszałam, że Piotr poprawił trochę oceny z matematyki.
No, wziął się w końcu do nauki.
To daj mu od babci stówkę, żeby jeszcze lepiej się uczył.
No dobra, dobra.
Tylko żebyś nic nie zachachmęcił dla siebie, ty łajdaku.
U mnie to jest pewne jak w banku.
Masz, babcia za to, że poprawiłeś jedynki z matmy, kupiła ci wafelka.
Dzięki.
Halo? Co tam się stało, Krysiu? Drzwi wyleciały z zawiasów? Zara naprawimy, będę za pół godziny. Piotr, chodź wytniesz mi parę włosów z nosa, bo ja se tak nie widzę od spodu, no.
Nie będę tego robił, bo przed chwilą jadłem.
Delikatny jak francuski piesek.
Janusz, a co to za SMS przyszedł ci od jakiejś Krystyny, w którym pisała, za ile będziesz? Chcesz mi coś powiedzieć?
No tego... Jakbyś się interesowała bardziej edukacją Piotera, to byś wiedziała, że to jest korepetytorka Piotera od matmy i właśnie mam do niej jechać, bo jest jakiś problem i nie wiadomo, czy on zda.
O matko, jedź szybko!
Uff.
Kupi pan kwiaty dla dziewczyny?
A po ile?
Po 20 złotych.
Za 20 zł to ja se wolę kupić kilo polędwicy.
To 5 złotych.
Mogę dać maksymalnie 50 groszy.
Proszę bardzo.
Ach, ta twoja Grażynka to jest taka szczęściara. I drzwi naprawisz, i kwiaty przyniesiesz.
A myślisz, że Grażynka to docenia? Bardziej niż mną to się przejmuje, czy w serialu ojcu Mateuszowi składaka ukradły.
Ach, gdybym ja za tych, wiesz, szkolnych lat odważyła się częściej do ciebie zagadywać, to może... Ja ciebie pamiętam, ty byłeś najszczuplejszy w całej klasie i non-stop za piłką ganiałeś.
Wcześniej to ja żem był chudy jak wypłata, a długi jak miesiąc.
Wiesz co, teraz mężczyźni wszyscy wyglądają tak samo, a nie tak jak ty, Janusz.
A bo ja, Krystynka, to prawdziwy chłop z krwi i kości jestem, a teraz łażą takie bumelanty wychudzone w rurkach z tatuażami na gębie i wyglądają jak wódz Czejenów.
No, tak. Coś jest z tymi facetami, oni teraz tacy mało męscy.
A jak takie chuchro ma być męskie, jak on ma klatę jak zdeptany karton po margarynie? Nie zje to porządnego obiadu, tylko opoi się tymi energetykami, założy słuchawki na łeb i tak się kita do przodu i do tyłu jak Wańka wstańka.
Wiesz co, Janusz? Ja zawsze o tym marzyłam.
A najwięcej witaminy mają polskie Krystyny. <laughs>
Doigrałeś się, gagatku.
W urzędzie skarbowym się mamusia zatrudniła? <laughs>
Nie, mam na ciebie lepszego haka.
Co jest, kurwa?
No i co teraz powiesz? Wiem wszystko o twoim romansie.
Kurwa, ale jak?
To wszystko ja ukartowałam. <laughs> Wiedziałam, że stara miłość nie rdzewieje i postanowiłam to wykorzystać. Popytałam twoich byłych kolegów ze szkoły o to i owo. I oprócz tego, że kradłeś wszystkim kanapki, każdy potwierdził, że byłeś napalony na Krystynę jak szczerbaty na suchary. Wiedziałam, że Piotr wrodził się w ciebie jest tugiem z matmy, a Krystyna udziela korepetycji z matematyki. Podrzuciłam wam więc ulotkę Krystyny pod blok. Tak, to byłam ja. <laughs> Złapałeś haczyk i poszło jak spłatka. W czasie, kiedy przywiozłeś karmę do schroniska na godzinę 15, czyli dokładnie wtedy, kiedy Krystyna przyjeżdża tam raz w tygodniu odwiedzić psy, to ja się zakradłam i przebiłam jej oponę. Wiedziałam, że jak jej naprawisz koło, to zaplusujesz u niej. Podczas obserwacji zauważyłam, że bardzo lubi kwiaty i tuż przed tym, jak się miałeś z nią spotkać, przebrałam się i ci sprzedałam mały bukiecik. Piotrowi obiecałam zaś, że za każdą piątkę z matmy będzie dostawał ode mnie 50 złotych. To zapewni ciągłość korepetycji, bo będą efekty. A więc szachmat, łachudro.
Czego chcesz w zamian za milczenie?
Na początek przyjedziecie do mnie na niedzielny obiad i zjesz wszystko, co ci podam. Wszystko będziesz zachwalał. Weźmiesz dokładkę sałatki jarzynowej.
Ale tam jest tyle majonezu, że ja się zżygam.
To się zżygasz, a potem weźmiesz dokładkę. Potem wspólnie pójdziemy na 4-godzinną próbę chóru kościelnego, do którego należę.
Nie.
A właśnie, że tak. <laughs>
Kurwa, co ja żem zrobił najlepszego? <laughs>
A teraz zaśpiewa mój zięć.
Pan Jezus już się zbliża. <laughs> Nie no, nie dam rady, co ja żem zrobił? <laughs>
Widzicie, jak się wzruszył?
Dzięki za obejrzenie. Wpadajcie do Malwiny na kanał zobaczyć produkcję, w której wystąpiłem razem z Pioterem. To będzie normalnie hit. Na razie.